Cześć moi drodzy, e, witam w kolejnym filmie. Dziś zachciało mi się gotować rosół. Nic trudnego, e, ale coś pysznego. Także zapraszam na relację. Może komuś się przyda, może nie. E, oczywiście chciałem podkreślić, że to jest mój sposób, e, taki, który ja lubię. E, no nie wszystkim to musi odpowiadać, ale do rzeczy. E, tu mam seler, tutaj mam marchewki, tu jest por i tu kawałek cebuli, do tego trochę zieleniny, mięsko z kurczaka głównie, więc e, to jest mój sposób e, i tak, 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 tak to robię. Woda już mi się gotuje, więc wrzucam składniki. No to warzywka wędrują do garnka. Ja lubię bardzo dużo marchewki, tak żeby była, był rosół, tak, rosół taki bardziej słodkawy. Także wrzucam warzywka. Oczywiście lekko przypieczona cebulka. Trochę soli. I na koniec mięso. I teraz czekam do zagotowania. Jak się zagotuje, to zmniejszam gaz tak, żeby tylko delikatnie gdzieś tam się były ruchy, że tak powiem, tej wody w garnku, żeby to się nie, nie buzowało, nie gotowało. Ewentualnie zbieramy szumowiny, jak powstaną. I około dwóch godzin do dwóch i pół gotowania na bardzo delikatnym ogniu. I rosół będzie gotowy. Na koniec oczywiście tą zieleninkę, co Wam pokazywałem. Ostatnie piętnaście dwadzieścia minut, żeby nabrał rosół aromatu. I to jest taki mój sposób. No, minęły już dwie godziny, no nawet dwie godziny piętnaście minut. Także sprawdziłem, mięsko jest już miękkie, warzywka są miękkie, rosołek też już jest dobry, więc będę go wyłączał i wyłowię to zielsko, żeby farfosnie mi nie pływały, bo nie za bardzo tego lubię.
Tak wszystko wygląda. Właśnie wyłączyłem i tu widać fajnie, ile się wody wygotowało. Także, także to tyle. Warzywek sporo. No ogólnie całej reszty nie lubię, tylko lubię marchewkę. Więc tą marchewkę będę jadł, a, a resztę warzyw no niestety wyrzucę, bo, bo ja tego nie znoszę. No i tak wygląda mój rosołek. Jest jasny, bo jest tylko z kurczaka. No ja za innym mięsem nie przepadam, więc nie lubię wołowiny. Więc u mnie jest tylko kurczak. Jeszcze też nie wszystkie elementy, bo ja lubię tak naprawdę tylko pałki. Więc no tak jest, taki jest. To jest rosół po mojemu. Także pozostało mi tylko konsumpcja.